Panie trenerze, świetne dwa mecze. Oni chyba w najśmielszych oczekiwaniach nie spodziewał się, że, że dwa zero będzie po, po wyjeździe do Łańcuta. Zagraliście naprawdę dwa bardzo dobre mecze, chyba jedne z najlepszych w całej historii playoffów pierwszoligowych za ostatnie trzy sezony.
Dziękuję. Tak, może nie były to mecze finezyjne, ale na pewno mecze walki i takie mecze, jakie gra się w fazie playoff. Nie wiem, czy to były mecze najlepsze w naszym wykonaniu w ostatnich trzech latach, to mi ciężko powiedzieć, na pewno bardzo dobre i na pewno chłopcy pokazali wielkie serce do gry i charakter i potwierdzają to, co mówiłem przez cały sezon, że są świetną, świetnie zgraną ekipą na boisku i poza nim.
Mówił pan, że dużo będzie zależeć, to też w wywiadzie dla rzeszowskiej telewizji, o tym, że dużo będzie zależeć od psychi- psychologicznego przygotowania. No Łańcut wyraźnie, wyraźnie po tym piątkowym meczu, kiedy zabiliście ich na desce, wyraźnie odczuł to, to spotkanie w sobotę, mimo że zagrali z większą werwą jak, jak w piątek.
Na pewno tak. Była to dla nich spora niespodzianka, czyli nasza postawa na boisku w Łańcucie. Na trzy minuty do końca przegrywali dwadzieścia punktów i myślę, że nikt w najśmielszych snach się tego nie spodziewał. Stąd mecz sobotni wyglądał bardzo podobnie i drużyna z Łańcuta denerwowała się, my graliśmy na luzie, ale też z ogromną pasją, z ogromnym zaangażowaniem i tak jak to powinno wyglądać. Na pewno psychologia, wszyscy wiedzą, że to jest siedemdziesiąt procent sukcesu w sporcie. Myślę, że nasza czysta głowa i granie z trzeciej pozycji, czyli nie z roli faworyta, była tutaj na pewno ważnym czynnikiem. Natomiast każdy element koszykarskiego rzemiosła, czy skuteczność, czy zbiórka, czy obrona zespołowa, co była najważniejsza, na pewno funkcjonowała bardzo przyzwoicie i z tego należy się cieszyć.
W sobotę, miejmy nadzieję, ostatnie trzecie spotkanie trzy zero, dalej zachowacie miano niepokonanej, niepokonanej drużyny w playoffach. W Łańcucie wspomagali was krośnieńscy kibice w piątek troszkę mniejszej liczbie, w sobotę już zdecydowanie większej. No i można przypuszczać, że, że na sobotnie spotkanie kibice pewnie też dość gromadnie ściągną na halę.
Mamy taką nadzieję. Wielkie dzięki jeszcze raz dla klubu kibica, który wspaniale prowadził nas w obydwu meczach do zwycięstwa. Czy w mniejszej liczbie, czy większej, było ich bardzo słychać i przyćmili całą widownię w Łańcucie. Na pewno nas to w dużej mierze ciągnęło do, do zwycięstwa. Natomiast czy, czy zakończymy serię w sobotę?
Ciężko powiedzieć, temat jest na pewno otwarty. Przy tak wyrównanym potencjale obydwu drużyn przed serią dawałem szansę sześćdziesiąt procent dla Łańcuta, czterdzieści procent dla nas ze względu na atut własnej hali. Teraz zabraliśmy ten, ten atut, myślę, że dokładnie taki sam procent teraz jest po naszej stronie. Natomiast dopóki piłka w grze, niczego nie można być pewien. Jeden mecz tutaj może odwrócić losy rywalizacji. Będziemy z całej siły starać się zakończyć to w sobotę. Natomiast wiemy, że mamy jeszcze możliwość grania w niedzielę i, i miejmy nadzieję, że nie będzie trzeba z tej możliwości korzystać.
Czyli zapraszamy w sobotę na pewno na osiemnastą.
Zapraszamy serdecznie. Białe szaleństwo w Krośnie trwa i, i oby trwało do finału.